Świeczka się rozwaliła w ogóle podczas krojenia. Gołe cycki. Schowaj to, latacznico. W tym momencie bardzo pożałowałam, że lecimy do Japonii.
Masz dużo blazy w sobie.
To się dzieje.
Najnowszy krzyk mody.
By nie podrywał czy coś takiego. Milordzie. Kraków! Jestem w Krakowie i bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Sezon kadrowy w tym roku nie do końca dla nas. Postanowiłam nadrobić i nagrać pierwszy vlog taki kadrowy w tym roku. Mam nadzieję, że nie ostatni. W ogóle jestem w hotelu i moja sfora też jest. Mam taki apartament, że mam sypialnię oddzieloną od reszty. Jak ludzie podróżują ze zwierzętami, na przykład nie mam osobnego pokoju. Jest to jeszcze, ale koty, one tak w nocy szaleją, że nie da się spać. Po prostu się nie da. Pokażę wam, jak wygląda apartament. Tu przechodzimy do, do części salonowo-kuchennej. Firanki są oczywiście zasunięte, żeby nie były zadrapane przez te potwory małe. Zobaczcie, jakie to są potwory małe. Ja cofam, wy nie jesteście potwory, wy jesteście skarby moje. Tak, dobra, dobra. To też jest kochana. No, malutka. Słuchajcie, malutka jest po zabiegu kastracji. Na początku tygodnia miała zabieg. Tutaj ma wszystko gołe. Moja malutka, pokaż tą bliznę. Właśnie wam prezentuję, jak to wygląda. Także ona ma tutaj gołą skórę, ma gołe cycki. Schowaj to, latacznico. Milordzie, co ty łapeczki tak założyłeś sobie? Także koce obowiązkowo, wszystkie meble zabezpieczone. Brakuje mi jeszcze jednego osobnika. On lubi sobie tutaj siedzieć. O, jest. Cześć, Okusiu. Nie będę ci zawracać gitary, bo widzę, że chillujesz. Co za agentka. Agentka? Jaka ty jesteś piękna, Boże. Więc tak wygląda nasz pokój, toaleta. Mamy całą kuchnię do dyspozycji. I tu jest jeszcze druga łazienka, toaleta, sypialnia i tu też jest łazienka. Przyjechałam na memoriał, trzy dni grania i to jest pierwszy, pierwsze mecze właściwie Bartka. Nie dość, że debiut w tym sezonie kadrowym, to jeszcze jaki. Bartek zagrał niesamowity mecz i tak się cieszę. Po prostu siedziałam tak zestresowana, tak się bałam. Nie wiem właściwie czego. Po prostu miałam w sobie takie uczucie niepewności przez tę kontuzję jego i tak dalej, ale wszystko jest super i naprawdę świetnie zagrał. No i wczoraj miał urodziny i w ogóle mega fajnie wyszło, bo po meczu dosłownie cała hala śpiewała sto lat i to było naprawdę takie niesamowite. Po trzech tygodniach się zobaczyliśmy wczoraj, dosłownie po meczu na dwie minuty, bo Bartek też musiał tam zdjęcia porobić z kibicami i tak dalej, tam obowiązki swoje. No tak wyglądają właśnie turnieje, że Nie widujemy się praktycznie w ogóle, jedynie tam po meczach Barty podejdzie, da mi buziaczka, się przywita i tyle. Choć dzisiaj namówiłam go, żeby przyjechał tutaj do mnie do hotelu, bo akurat zatrzymałam się bardzo blisko, sobie nie wiem, dziesięć minut chyba, pięć minut od jego hotelu i zamierzam zrobić niespodziankę taką małą. Będę szła do cukierni kupić jakiś kawałek ciasta. Zamierzam kupić też świeczki, bo to jest taka nasza tradycja, że ja zawsze, bo te urodziny jego zawsze wypadają w sezonie kadrowym, więc zazwyczaj on dzisiaj jest na wyjeździe, ale ja zawsze staram się być na ten jego właśnie dzień urodzinowy i wręczyć mu jakieś tam świeczki, świeczki, jakiś tam prezent. Ja jestem w ogóle bardzo nieprzygotowana w tym roku. Powiem Wam, że jak się podróżuje ze zwierzętami, to jest dość skomplikowany proces. Samo pakowanie zajmuje mi bardzo dużo czasu. Ja wczoraj robiłam chyba cztery rundy z samochodu do pokoju, żeby znieść rzeczy, jakieś tam pierdoły, milion toreb, miski, żarcie, jakieś koce, poduchy, transportery, kuwety, żwirki, jakieś takie środki w ogóle czystości. Ja wożę ze sobą środki czystości. Też wożę tego mojego Dysona, bo wiecie, jak jest żwirek, to się rozsypie. Nienawidzę po prostu, wiecie, zostawić syfu po sobie w hotelu. Dlatego to jest cały proces taki, no. Dlatego wczoraj nic nie miałam dla niego przygotowanego. Kupiłam w ogóle, tutaj obok jest taki Carrefour, kupiłam świeczki. Były świeczki, słuchajcie, była e, siódemka, nie było trójki, była ósemka, więc wzięłam ósemkę, mówię, dobra, jakoś może ją przytnę, zrobię trójkę z tego. Niestety, ale świeczka się rozwaliła w ogóle podczas krojenia. Myślę, że mam jeszcze z dwie godzinki i pójdę do sklepu, bo tu niedaleko też jest jakaś cukiernia. No bo trzeba celebrować ten dzień. To jest dzień, w którym urodził się mój mąż, wspaniały człowiek. I to jest najważniejszy dzień w roku dla mnie. Dobra, ej, robię jakiś make-up i zbieram się. Bardzo lubię przyjeżdżać na ten memoriał, bo tutaj bardzo często też przyjeżdża do mnie rodzina w odwiedziny. I to jest taka super okazja właśnie, żeby się spotkać, takie w gronie rodzinnym, bo też rzadko się z nimi widuję. No i mieli być dzisiaj, natomiast nie dadzą rady dzisiaj przyjechać. Smuteczek. Ja mam bardzo fajny produkt. Krem z filtrem pięćdziesiąt, ale to nie jest taki zwykły beżowy krem B B z filtrem, tylko to jest coś, co daje taki glow. Glow jest przecudny. Tak rozświetla cerę, że widać was z kosmosu. Lubię go też nałożyć tutaj trochę. Ogólnie cała bym się nim wysmarowała. Podkład niezmiennie. Charlotte. W ogóle jakie mamy bilety w tym roku, to jest szok. Dotychczas zawsze mieliśmy takie beznadziejne miejsca, siedzieliśmy gdzieś w ogóle na trybunie i w momencie po meczu, jak chciałyśmy pójść, przywitać się z naszymi partnerami, mężami, chłopakami, kochankami, całe trybuny schodziły na dół i robi się ogromny ścisk, ogromny tłok i nie dało się w ogóle nawet dopchać do, do chłopaków. I pamiętam, w zeszłym roku była taka sytuacja, jak jakiś gościu chciał, żeby jego dziecko miało zdjęcie z jakimś zawodnikiem i on to dziecko jakoś tak przerzucił nad naszymi głowami. Ja siedziałam z Magdą i rozumiecie, że on to dziecko wziął nad naszymi głowami i to dziecko kopnęło Magdę w głowę. Taka sytuacja niefajna. Nie wiem, od czego to zależy, bo na innych meczach czy tam na W N L Zawsze jest jakiś w miarę taki spokój. Nie wiem, może to jest kwestia organizacji, ochrony, że jakoś to może kontroluje, bo tu dosłownie zawsze jest tak, no dość, powiem, chaotycznie. Nakładam róż by Mario. Ogólnie był dość drogi na to, co prezentuje sobą. Opakowanie jest takie tanie, chociaż sam produkt jest, jest fajny. To jest róż w kremie odcieniu Rose Crush. I w tym roku mamy bardzo e, fajne bilety. Siedzimy na płycie dosłownie. Ja siedziałam w pierwszym rzędzie, że normalnie piłki mogłabym podawać. No i dosiadł się do mnie Mim. Gościu, który jest zawsze tutaj na meczu. W ogóle to jest taka ekipa jakby cyrkowa. Pani na szczudłach, jedna pani tam żongluje piłeczką, jakieś robi fiflaki, cuda, wianki. I jest też właśnie Mim. I dosiadł się do mnie. Zaczął coś świrować, a ja mu mówię, proszę pana, to jest bardzo krępujące i czuję dosłownie, jak zalewa mnie taka fala czerwieni i siedzę tam i mówię, Jezus Maria, on już idzie. On coś tam właśnie, że niby mnie podrywał, czy coś takiego. I ja mówię do niego, proszę pana, tam jest mój mąż i on będzie bardzo zazdrosny. Oczywiście to był... E, monolog, prawda? Bo on nie mógł mi nic odpowiedzieć, tylko jakieś tam gesty mi pokazywał. Coś chyba ściął kwiatka, dał mi tego kwiatka. Wzięłam tego kwiatka niewidzialnego i podziękowałam i poszedł. Bardzo sympatyczny pan. Przypudruję się trochę, używam puder Hourglass. Uwielbiam go. Chociaż nie rozumiem tego nakładania. Ja zawsze tak na rękę wysypuję i potem robię tak, bo nie wiem, jak mam to zrobić inaczej. Na wieczko też wysypuję czasem. Więc dzisiejszy makijaż jest pod tytułem Glow. Jest ogólnie na dworze bardzo ciepło, więc ja tak naprawdę nie potrzebuję make-upu, bo ja robię się glow dosłownie po wyjściu na zewnątrz. Brwi traktuję żelem bezbarwnym i jest to Kosas. Trochę bronzera, też z Charlotte, dziurawy. Ostatnio zamówiłam sobie to. Ja ogólnie mam zero podzielności uwagi. Nie potrafię robić i gadać jednocześnie. I tak wygląda efekt. Jest ledwo widoczny. Ale też moja skóra jest dość, dość mocno opalona, jak na mnie. Dlatego on jest tak delikatny, ale na sezon właśnie jesień, zima będzie spoko. Błyszczyk Saint Laurent. Ready. Kupiłam ciasto i kupiłam świeczki.
Kajto mi kupił prezent.
Dlaczego one są przeźroczyste?
<laughs> To jest najnowszy krzyk mody.
A gdzie on je kupił? W jakimś sex shopie?
Nie, to jest Intimissimi i się tak z niego trechtańczy.
Naprawdę? Dobra, ale kiedyś się z twoich klapeczków śmiali, a teraz wszyscy w nich chodzą.
No. Jak się okaże, że są super komfortowe gacie, to będę tylko takie miał. Co tam? Nie, ja nie mogę jeść słodyczy.
Nie, świeczki można. Tu są łyżki.
Mm.
Za godzinę jest mecz i muszę się ubrać i zaczęło padać. Klasycznie. Także dzisiaj koszula. Do tego spódnica, spodenki.
Biżuteria. Torebka, parasol. Nauczona doświadczeniem w Krakowie na memoriale zawsze pada deszcz. Spakowałam parasolkę. Zapaszek na dziś. I chyba jestem gotowa. Wczoraj nie robiłam treningu, ani przedwczoraj nie robiłam treningu i oczywiście w mojej głowie już są jakieś takie wyrzuty sumienia dziwne, że powinnam dzisiaj zrobić hardkorowy trening. I zrobiłam hardkorowy trening. Zajechałam się nieźle, zamówiłam już jedzenie, ale dosłownie sobie tak sobą taki zjazd. Zjadłam pyszne krewetki, zjadłam pyszną sałatkę z kurczakiem. Na koniec jeszcze cappuccinko. Od razu się lepiej czuję. Szybko! Jest Mizuszka, jest! Gdzie ja jestem w ogóle, nie? Już miałam cudowną drzemeczkę, słuchajcie, wróciłam po obiedzie. Siadam do komputera na chwilkę, popracować. Po piętnastu minutach tak mnie zmogło, odłożyłam go, dosłownie w sekundę zasnęłam. Ale to świadczy o tym, że trening był bardzo dobry. Miałam kilka rzeczy do ogarnięcia w tym Krakowie, ale oczywiście nie było kiedy. Chciałam pójść też do jakiejś fajnej restauracji, coś jeść dobrego, ale nie miałam siły pójść tam jechać. Jutro będzie bardzo interesujący dzień, bo jutro mamy... Mm, wideokola z Japonią i tu będzie takie spotkanie jakby w mojej sprawie odnośnie mojego przyszłego klubu potencjalnego w Japonii, bo jest tam dla mnie drużyna, okazało się, że jest i są zainteresowani. I ja się śmieję, że to będzie rozmowa kwalifikacyjna. Ogólnie jeżeli chodzi o taką opiekę, którą kluby japońskie otaczają zawodników zagranicznych, no to jest super sprawa, bo oni o to dbają naprawdę i klub Bartka sam wyszedł z zapytaniem, czy ja nie chciałabym po prostu znaleźć jakiegoś klubu tam na miejscu w Tokio, bo wiedzą, że gram, że wróciłam do grania i czy po prostu nie chciałabym tam też zagrać. Więc to było takie fajne, mega spoko z ich strony. I ja oczywiście wyraziłam chęć Jako że ten ostatni sezon był dość udany, ogólnie byłam bardzo zadowolona z tego, że mogłam wrócić do grania, więc czemu tego nie kontynuować? Plus to, że jestem ciekawa, jak wygląda, jak funkcjonuje taki klub żeński w Japonii. To znaczy, ja słyszałam różne historie na temat metod treningowych i nie były zbyt takie kolorowe historie. To będzie też inne całkowicie doświadczenie, bo to nie będzie drużyna z tego V-League, tylko będzie to drużyna z niższej ligi. No nie wiem, może to spotkanie jutrzejsze jakoś mi coś tam mm, rozjaśni w głowie. Także będzie ciekawie. Dobra, idę nakarmić zwierzęta, bo już miauczą. Skoro już tak gadamy o siatkówce i o moim transferze, no to powiem Wam, że miałam w tym roku bardzo, bardzo ciekawą ofertę z polskiego klubu. I w tym momencie bardzo pożałowałam, że lecimy do Japonii. Bo gdybyśmy zostawali w Polsce, no to byłabym w klubie top trzy Tauron Ligi. Nie byłabym pewnie podstawową przyjmującą. Natomiast już samo bycie i trenowanie z, z taką drużyną to jest wyróżnienie na stare lata, stare lata wrócić e, jeszcze do takiej drużyny. Tej oferty nawet nie brałam pod uwagę przez sekundę, ale pamiętam, że bardzo mnie to bolało. Ale w Japonii też będzie ciekawie. Zawsze to jakieś nowe doświadczenie. Ja nie mam pojęcia, jak to funkcjonuje. Słyszałam jakieś tam różne historie. Bartek był świadkiem właśnie tam jakiś, jakiegoś treningu chyba dziewczyn. To po prostu się za głowę złapał. Te drużyny, powiedzmy te drużyny męskie, no to już się powoli stają takie, no już są powiedzmy bardziej takie światowe, europejskie. Oni mają taki już w ogóle inny system trenowania i tak dalej. Nawet taka historia z, tak naprawdę z pierwszej ręki, bo rozmawiałam z koleżanką, która grała w, właśnie w lidze azjatyckiej. Ona dosłownie odhaczała na kalendarzu dni do końca sezonu. A wracając do mnie, <laughs> ja ogólnie jestem w treningu, trenuję codziennie, coś robię, siłownia, bieganie, rower i tak dalej, żeby być w jakiejś tam, w jakiejś formie jakiejkolwiek. Plus zaczęłam też chodzić na treningi do dziewczyn, po prostu siatkarskie treningi, żeby nie zapomnieć, jak się odbija. Dzień dobry. Właśnie zakończyliśmy spotkanie na Zoomie. Poznałam trenera i ogólnie sporo się dowiedziałam. No ale wstępnie mogę powiedzieć, że jestem podekscytowana <laughs> i ciekawa, jak to będzie wyglądało. To było takie spotkanie wstępne na zasadzie bardziej, żeby się poznać. No i też pokrótce tam opowiedzieli, jak funkcjonuje klub, ile treningów, gdzie te treningi i tak dalej. I wiem, że w drużynie jest jedna zawodniczka, która będzie mówiła po angielsku, więc ona będzie takim po prostu translatorem. Spoko, bo bardzo się tego obawiałam właśnie tej bariery językowej, że to może być problem, ale skoro ta dziewczyna będzie mówiła i po japońsku, po angielsku, także idealnie, to się dzieje.
Hello, Ramona.
I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello.
Dobra, musieliśmy sobie zrobić zdjęcie do wizy japońskiej. I muszę wam pokazać to zdjęcie. Zdjęcia do dokumentów zawsze jest tragedia. Nie no, żartuję. Bardzo ładnie wyglądasz, Barty.
Super. Było bolesne dla mnie.
Trzymaj. Ja bym musiała je powtórzyć, Barty.
Normalne zdjęcie, ale oczywiście Ania.
Nie jest normalne. Ogólnie jestem bardzo ładnie wygładzona i tak dalej. Ale mam minę strasznie zblazowaną jakoś taką.
Masz taką po prostu zblazowaną twarz. Masz dużo blazy w sobie.
Co?
Masz dużo blazy w sobie.
Nie wiem, powinnam się obrazić chyba. Not cool. Teraz jedziemy do jubilera, muszę naprawić swoją obrączkę ślubną, która leży w szafie, w szufladzie od chyba trzech lat dosłownie, bo ma brakujący kamień. Która moja, Barty? Na wehikuł wsiadamy, jedziemy. Czy to już jesień? Dobrze, że jesteś taki duży.
Dużo cienia?
O, cię mogę w cieniu.